Hej, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dawno mnie tutaj nie było. Słuchajcie, jest już jesień, więc to oznacza tylko jedno. Cozy jesienny vlog. Zaraz będę robić cynamonki, bo za jakąś godzinę przychodzą do mnie moje przyjaciółki. Będziemy mieć taki cozy jesienny wieczór, więc nie mogę się doczekać. Także tak, będę robić cynamonki. Jeżeli mówię trochę niewyraźnie, bądź jestem lekko spuchnięta, to dlatego, że miałam wczoraj wyrwaną ósemkę. W każdym razie, no słuchajcie, jest jesień. To jest moja ulubiona pora roku. Uwielbiam jesień, szczególnie taką wczesną, kiedy można zauważyć te wszystkie zmiany zachodzące w przyrodzie, spadek temperatury, dni są coraz krótsze. To ma tak wspaniały klimat i ja naprawdę uwielbiam jesień, więc w tym vlogu chciałam w ogóle też trochę pogadać o takich moich jesiennych intencjach, o moich jesiennych hobby, um, tym w ogóle jak sobie radzę z chociażby, no wiecie jak to jest, spadek nastroju, krótsze dni, odporność, sezon infekcyjny, um, ale mam swoje tipy na to, więc później też e, trochę Wam o tym opowiem. E, trochę też o książkach, właśnie tak jak wspominałam o tych zajawkach hobby, takich typowo jesiennych, um, ale teraz w sumie zacznę robić te cynamonki i może Wam trochę opowiem o tych intencjach. Wyjęłam masło, musi się ono troszeczkę ocieplić. Słuchajcie, ja mam na tą jesień następujące intencje. One są co roku, mam wrażenie, trochę podobne, ale jednak troszkę inne. Więc przede wszystkim, wiecie, jesień to jest taki okres zwolnienia, wychillowania, zajęcia się tak bardziej sobą, bo wiecie, przebywamy więcej w domach, yy, więcej też z bliskimi, zastanawiamy się, to jest też taki moment, okres refleksji.
I moja intencja jest przede wszystkim taka, żeby zadbać o siebie, żeby być dla siebie takim, wiecie, ciepłym kocykiem i ciepłą herbatką, żeby dużo pisać. Ja, słuchajcie, ostatnio bardzo dużo piszę, po prostu przelewam moje myśli na papier, bo to jest trochę coś innego niż tylko takie kminienie w głowie. Za tym stoi szereg różnych procesów chemicznych, które zachodzą w naszym mózgu, ale to jest bardzo ciekawe i dzięki temu też będę mogła kiedyś sobie do czegoś wrócić, no bo to po prostu będzie przelane na papier i będę to realnie widzieć. I też często na przykład jak mam jakiś pętli w głowie, jakiś problem, to te moje myśli, które są taką włóczką, wiecie, poplątaną u mnie w głowie, pisanie sprawia, że ja tą włóczkę tak stopniowo, stopniowo rozplątowuję, bo wiecie, czasami jak jesteśmy sami w swojej głowie, nie zdajemy sobie sprawy tak naprawdę, jak to brzmi. Tak wiecie, na żywo. I jak zaczynasz o tym pisać, to czasami możesz sobie zdać sprawę, że ej, w sumie to o co mi w ogóle chodzi? <laughs> Albo znajdujesz rozwiązanie, albo zauważysz coś jeszcze innego i to jest wspaniałe. W ogóle pisanie samo w sobie jako czynność ma masę korzyści dla naszego mózgu, więc bardzo polecam. Wszystkie jakieś moje marzenia, plany, właśnie intencje, mm, przemyślenia, rozkminy. Bardzo, bardzo lubię pisać i I tak, i chcę to po prostu kontynuować. Kolejną intencją jest oczywiście to, że wiecie, jesień to jest czas czytania pod kocykiem, z herbatką, więc jak najbardziej chcę y, dużo po prostu czytać, jak najwięcej. Szczególnie, że wiecie, w lato zawsze jest coś do roboty, bo jest ciepło, bo są długie dni, bo można wyjść na rower, można wyjść na spacer, koncert, festiwal, to, tamto, siamto, a w jesień trochę te wszystkie możliwości tak się ograniczają do, do niewielkiej ilości, no bo jest ciemno, zimno i, i wiadomo. Więc no ja generalnie czytam zdecydowanie więcej w jesień i w zimę, a w lato też, ale tak jak mówię, zawsze jest coś do innego do roboty i bardziej też królują u mnie audiobooki w lato, które też bardzo lubię, ale jednak wiecie, papier to papier, książka to książka, więc ja słuchajcie, w ogóle wyjeżdżam za półtora tygodnia i to nam dosyć długo. Eee, jeszcze nie powiem gdzie. Może jak ten vlog już wleciał, to już tam jestem, bo nie wiem, jak mi pójdzie z montażem, bo trochę nie montowałam, więc może mi pójść z tym wolno, ale y, tam w ogóle nie będzie jesiennie i trochę nad tym ubolewam, w sensie jestem mega wdzięczna i mega się jaram na ten wyjazd, ale kurczę, no ja kocham wrzesień i październik, to są takie, no chyba moje ulubione miesiące w roku, więc trochę, wiecie, wiecie, wrzesień już dobiega końca, e, ale bardziej mi chodzi o ten październik, no ale trudno, mega, mega się cieszę i też na pewno wpadnie nie jeden vlog z tamtego miejsca, gdzie będę. A w ogóle a propos też wyjazdów, zmian, to jutro mam pierwszy dzień na nowej uczelni, nowe studia, magisterka, także też zabiorę Was ze sobą, mega się cieszę. Kolejną rzeczą Um, kurczę, tak się zastanawiam. Oczywiście wiecie, takie rzeczy jak dbanie o siebie, uważność, medytacja, to jest coś, co mi też towarzyszy na co dzień, więc trochę ciężko mi to jest uwzględnić jako jakąś szczególną jesienną intencję. Po prostu skupienie się na sobie, bycie dla siebie dobrym, rozwijanie się. Ja jestem ostatnio obsessed, jeżeli chodzi o pisanie, czytanie. Po prostu being overeducated to jest coś, co ostatnio mi tak mocno towarzyszy i uwielbiam to. Uwielbiam to, jak się rozwijam, też w tematach, w których się na przykład no nie rozwijałam nigdy wcześniej. No nie, na przykład ostatnio mega mnie interesuje filozofia i historia. Ja już kiedyś się uczyłam i tego, i tego, wiadomo, nawet byłam w klasie w liceum o profilu historycznym, ale chcę zagłębić bardziej pewne tematy i to też jest moją intencją na jesień, żeby właśnie dzięki temu, że więcej będę siedzieć w domu i, i czytać i tak dalej, to właśnie zagłębienie się w te tematy. Mm, I to chyba tyle, kurczę, coś mi nie przychodzi nic bardziej do głowy, ale ja tak na spontanie to, to mówię. E, zabieram się za te cynamonki, bo już niedługo przychodzą dziewczyny, więc, yy, więc tak, w dalszej części vloga też sobie jeszcze trochę pogadamy, więc oglądajcie dalej.
Po prostu zwijać to się wylewa.
This bitch.
Ty, umywałam się. Czemu? Temu no. Dobra, ale ja... Dobra, to
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, szybkie podsumowanie weekendu, bo był to dla mnie weekend mocno ekscytujący, bo miałam pierwszy zjazd na nowych studiach. Nowa uczelnia, nowy kierunek, więc trochę się działo. Tak w ogóle nawiązując do tematyki vloga, nauka, książki, biblioteka, kawa i deszcz za oknem. I love it. Nie będę w sumie jakoś się rozgadywać, ale po prostu chciałam powiedzieć, że był to wspaniały weekend, miałam wspaniałe zajęcia, bardzo mi się podoba so far. Zobaczymy, jak to będzie dalej, mam też zjazd za tydzień. Um, ale no mega się jaram, kurczę, bo studiuję coś, co bardzo mnie interesuje. Zresztą jak oglądaliście poprzedniego vloga, to wiecie, że się obroniłam um, dwa miesiące temu licencjat e, i bardzo mi się podobały te studia, ale właśnie dzięki nim odkryłam, że interesuje mnie psychologia społeczna tak najbardziej, bo ja studiowałam już kierunek psychologiczny, ale teraz studiuję po prostu psychologię magisterską i specjalizację z psychologii stosowanej psychologii społecznej. To jest obszar psychologii, który mnie totalnie najbardziej teraz interesuje, chociaż jest wiele obszarów psychologii, które mnie interesują, ale to jest właśnie jeden z nich. No i nie ma za bardzo co, co, co gadać, no bo w sumie o czym, ale chciałam tylko tak powiedzieć, że mega się cieszę, jestem mega wdzięczna, że w ogóle mogę studiować w takim miejscu, że mam takie komfortowe warunki. Kocham wychodzić na takie poranne spacery na początku jesieni, kiedy jest taki crisp w powietrzu. Wiecie, o co chodzi, że jest po prostu zimno, ale tak fajnie świeci słońce i to jest, to jest tak wspaniałe. Serio, cudownie.
Jestem właśnie na spacerze i korzystając z okazji stwierdziłam, że opowiem wam trochę o moich jesiennych hobby. Mam dosłownie jedną kreskę baterii, więc nie wiem, czy nie wyłączy się nagrywanie w trakcie, no ale najwyżej po prostu dogram, więc that's okay. W ostatnim czasie pojawiło się u mnie kilka nowych hobby i z racji tego, że jest jesień, no to ja to trochę nazywam jesiennym hobby, no bo to w sumie jest takie trochę jesienne hobby. Chodzi mi tutaj e, numer jeden o gotowanie, a konkretniej pieczenie, bo wiecie, gotowanie to jest takie, wiecie, no ja codziennie gotuję, tak, bo ja mieszkam e, no już nie z rodzicami, więc mi raczej nikt nie ugotuje, robię sobie codziennie jedzenie, wiecie, do pracy i po pracy i tak dalej. I lubię gotować, w sensie lubię po prostu robić sobie jedzenie, szczególnie takie, wiecie, fit, takie, wiecie, zdrowe, odżywcze jedzenie. Ostatnio trochę więcej piekę. E, I to nie tylko chlebek bananowy, bo oczywiście robiłam to już wcześniej. Piekę też różne rzeczy. Zaczęłam piec na przykład jakieś ciasta, wiecie, cynamonki. Zrobiłam parę tygodni temu apple pie, pumpkin pie, oczywiście cynamonki, chlebek dyniowo-bananowy. Także tak wiecie, mega jesiennie i w ogóle dzisiaj będziemy robić rwańca cynamonowego, więc no can't wait. Ja w tym znajduję taki, taką trochę medytację, no bo wiecie, musicie skupiać się na tym, co jest tu i teraz, odmierzać składniki, dodawać składniki, upewnić się, że wszystko robicie dobrze. No i później w rezultacie macie to coś, co upieczecie. I nie dość, że możecie to zjeść, to jeszcze możecie też się z kimś podzielić. To daje taką fajną satysfakcję, że no zrobiliście coś fajnego, smacznego, a nawet jak nie wyjdzie, mi to się zdarzyło ostatnio wiele razy, że mi nie wyszło coś, to ym, jest to też po prostu taka no, forma nauki, gdzieś tam nowa umiejętność. Wiadomo, że pieczenie to też jest ciężka rzecz, naprawdę, żeby upiec coś takiego bardziej zaawansowanego niż ciastka maślane, no to, <laughs> to naprawdę trzeba też ćwiczyć i, i tak, i mam dużo różnych fajnych przepisów, nawet jak robię zgodnie z przepisem, to mi czasami nie wychodzi. Nie wiem, czemu tak jest. To naprawdę bardzo fajne i takie właśnie taka cozy aktywność, wiecie, pieczenie. Love it, love it. E, kolejną aktywnością jest oglądanie filmów. Ja wiem, że to jest mega basic, ale ja, słuchajcie, jestem osobą, która nigdy jakoś zbytnio nie oglądała filmów, bo zawsze to uważałam za taką trochę stratę czasu, że jakby wiecie, ja nie mam czasu na dwie godziny dziennie, żeby po prostu sobie leżeć na kanapie i oglądać film. W sensie nie to, że nie mam czasu, ale wolę w tym czasie robić coś innego, na przykład pójść na trening, nie wiem, ogarnąć, posprzątać, pójść na spacer, ym, pouczyć się, poczytać, jakby cokolwiek, ale wiecie, leżenie... Nawet nie mam telewizora w domu. Chciałam powiedzieć leżenie przed telewizorem, <laughs> ale leżenie przed laptopem to jest dla mnie takie trochę taka strata czasu, ale ostatnio jak miałam wyrywaną ósemkę, na tym vlogu miałam tą i czułam się okej. Jak widzieliście, nie miałam jakiejś wielkiej opuchlizny, ale ta ósemka, która była wyrywana trzy tygodnie temu, po prostu wyglądałam tragicznie, czułam się tragicznie i nie mogłam robić nic, więc dosłownie leżałam na kanapie, no i zaczęłam oglądać właśnie jakieś filmy, wiecie, nagradzane, jakieś kultowe, klasyki i tak dalej, których no nigdy nie widziałam właśnie z tego powodu. I miałam takie, ej, że kurczę, jednak dobry film to jest naprawdę bardzo duża wartość i to jest wspaniałe takie przeżycie trochę obejrzeć taki dobry film, oczywiście w pełnym skupieniu, bez scrollowania telefonu w międzyczasie. I szczerze, pokochałam to, więc teraz mam bardzo, bardzo długą listę filmów do obejrzenia. E, takich głównie właśnie jakichś klasycznych, takich wiecie, nagrodzonych. Mm, więc znajduję sobie czas parę razy w tygodniu, żeby coś obejrzeć. Chodzę też do kina. To jest też nowa aktywność. Oczywiście, wiecie, no byłam już w kinie kiedyś, ale <laughs> e, tak bardziej, czy samo dla siebie, czy to samo, czy to z kimś. To jest taka fajna, to jest bardzo fajna aktywność i taka właśnie, można powiedzieć, trochę jesienna. Jak widzieliście, padła mi kamera, więc dogrywam już z mieszkania, ale było tak wspaniale. To ciasto cynamonowe wyszło nam tak przepyszne. Mam nadzieję, że nie będzie słychać tej pralki w tle, a jak będzie, no to to jest pralka jak coś. Kontynuując wątek jesiennych hobby, wspomniałam wam o filmach, pieczeniu i w sumie takim ostatnim jesiennym hobby są u mnie kolorowanki. Ja już kiedyś miałam styczność oczywiście z kolorowankami i tak dalej, ale przypomniałam sobie o tym i dosłownie stwierdziłam, ej, to jest świetny pomysł, żeby po prostu sobie, wiecie, usiąść wieczorem i kolorować sobie jakąś kolorowankę, a w tle słuchać, nie wiem, audiobooka albo jakiegoś podcastu. Ja kupiłam sobie właśnie kilka kolorowanek i pisaki i naprawdę jest to fajne. Naprawdę jest to fajne. Ja w ogóle lubię malować. Wiadomo, że kolorowanki to jest po prostu kolorowanie jakichś już narysowanych elementów, ale malowanie również mi sprawia mega przyjemność i nawet w zeszłym tygodniu malowałam sobie coś. I jak już wspomniałam przed sekundą o książkach, audiobookach, to powiem wam, Co teraz czytam? Co mam w planach czytać, bo jak ten vlog wyszedł, to albo jestem w podróży, albo jestem już tam, gdzie spędzę następny dłuższy czas. Także powiem wam, co mam w planach na ten miesiąc w sumie, bo jest początek października, więc e, co mam w planach czytać. Na ten moment słucham w audio Chłopek. Ta książka już, wiecie, była popularna bardzo dawno temu. E, nawet mam wersję papierową, ale strasznie mi niewygodnie taką dużą książkę brać ze sobą, więc stwierdziłam, że audiobook będzie lepszą formą i słucham na BookBeacie. I przesłuchałam trzydzieści procent, no to to jest troszeczkę. I to jest, wiecie, bardzo, bardzo interesujący temat. Ja bardzo lubię takie społeczno-feministyczno-historyczne tematy, także no jest to ciekawa bardzo historia. Myślę, że każdy powinien to przesłuchać, bo to jest jedna z takich książek, która otwiera oczy po prostu. Jestem też w trakcie słuchania Człowieka i jego symbole Junga. No to to jest klasyk, no nie? I tak samo klasykiem, którego słucham, są rozmyślania Marka Aureliusza. Też słucham tego trochę na raty, bo wiecie, no jednak to jest taki, kurczę, cięższy język, cięższa tematyka, też wiecie, taka filozoficzna, więc to też trzeba mieć przestrzeń i nie zawsze się chce słuchać takich rzeczy, jak się jedzie, wiecie, tramwajem do pracy, więc po prostu na razie też trzydzieści procent około mam przesłuchane, bo, no bo to jest taka trochę cięższa książka. Nawet zresztą e, w przedmowie do tej książki jest powiedziane, żeby słuchać tego na raty i, i rozumiem dlaczego. I ostatnią rzeczą, której teraz też słucham, Nieopowiedziana historia psychiatrii Liebermana. E, to jest taka książka po prostu o historii psychiatrii, też trochę historii psychologii, bo to się gdzieś tam przeplata. Że ostatnio, przez to, że właśnie jest jesień i tak dalej, ja znajduję tyle wspaniałych książek, które ja chcę przeczytać, ale dosłownie nie mam na to nawet czasu, jeszcze biorąc pod uwagę to, że zaczęłam studia i no tam mam naprawdę bardzo dużo literatury do przeczytania, szczególnie takiej, no wiecie, naukowej, psychologicznej i tak dalej. I to jest też troszeczkę, wiecie, no ciężkie. Natomiast wyjeżdżam, więc mam plan tam po prostu dużo czytać. Kilka książek papierowych, które biorę ze sobą i to są te książki, plus dwie, które mam do odbioru w księgarni i odbiorę je jutro. Um, ale powiem o nich na koniec. The Wedding People, książka, którą kupiłam bardzo dawno temu i nie zabrałam się za nią e, i stwierdziłam, że ten wyjazd będzie dobrą okazją, żeby może ją w końcu przeczytać. Z tego, że na moim wyjeździe będę też czytać po prostu literaturę popularno-naukową i też tą, którą mm, mam na studiach, żeby, wiecie, nie być w tyle i tak dalej. Bo mnie nie będzie trochę niestety, więc po prostu biorę tą książkę, żeby w razie co móc się oderwać. Kolejną książką jest książka, którą już zaczęłam zresztą czytać. Yy, to jest książka yy, Miasto dla kobiet. Yy, I nie wiem, czy już o niej kiedyś mówiłam, czy nie, bo już ją dawno temu kupiłam, ale w końcu zaczęłam czytać. E, przyznam szczerze, że na razie mi się średnio podoba, mimo to, że ja bardzo lubię feministyczne książki i bardzo lubię książki takie właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, o takich problemach społecznych. Mm, natomiast Mam wrażenie, w sensie jestem na początku, przeczytałam chyba z sześćdziesiąt stron. Mam wrażenie, że ona jest strasznie taka... Wiecie, ja, ja, ja lubię bardzo naukę opartą na faktach, <laughs> jakkolwiek to brzmi oczywiście, ale po prostu ja lubię, jeżeli coś poparte badaniami, e, albo wiecie, jakieś komentarze eksperckie. Ona jest bardzo, bardzo emocjonalna, trochę tendencyjna i bardzo osobista, ponieważ wszystko, co tutaj jest na razie opisywane, jest takie bardzo z perspektywy autorki i mało tutaj mam, e, mało tutaj jest badań, mało tutaj jest takiego obiektywizmu, a ja mimo wszystko sobie to cenię, mimo to, że ja bardzo lubię oczywiście poznawać historię i tak dalej, przeżycia, uczucia, spoko, ale kurczę, to jest książka, wiecie, która ma opowiadać o tym, że wiecie, miasta od zawsze budowali mężczyźni, em, wiele miast nie jest przystosowanych dla kobiet, dla dzieci i tak dalej. I bardzo mnie ciekawią takie tematy i spodziewałam się wiele od tej książki, a na razie po prostu ona jest taka bardzo emocjonalna, taka wiecie, na zasadzie, że wszystko jest do dupy i w ogóle, no jakby okej, no dobra, no ale dlaczego? W sensie, i taka trochę chaotyczna jest ta książka, w sensie, nie wiem, średnio mi się podoba, więc mm, zobaczymy. No ale już zaczęłam, chcę ją skończyć, um, może coś się zmieni w trakcie, nie wiem. I kolejna to jest, słuchajcie, nowa książka doktor Komar, Oszukaj genetyczne przeznaczenie. Nie zaczęłam jeszcze jej czytać, bo ją dopiero niedawno e, zamówiłam, ale bardzo lubię mm, tą autorkę i zresztą kupiłam ją z polecenia e, Asi Wojsiat, którą uwielbiam jako naukowczynię, jako edukatorkę. Kocham też jej podcasty, więc jak zobaczyłam, nawet tutaj z tyłu jest jej komentarz, miałam takie, dobra, jak te dwie badaczki polecają tą książkę, to biorę. Także e, tak, Oszukaj genetyczne przeznaczenie, co zrobić, by rzadziej chorować i dłużej żyć. To jest książka po prostu o epigenetyce. No i mnie bardzo jarają takie tematy, więc tak, więc ym, będę czytać. I ostatnie dwie książki, które, tak jak wspomniałam, zamówiłam i jutro je odbieram. To jest książka Kiedy żurawie odlatują na południe i to jest skandynawski bestseller, o którym słyszałam już jakiś czas temu, więc y, jestem mega ciekawa. I drugą pozycją jest książka y, pana Sławomira Jarmuża, Czy mądrości można się nauczyć? Usłyszałam o tej książce w podcaście chyba Gutral Gada. Tutaj wam wkleję gdzieś. E, bardzo ciekawa to była rozmowa, bardzo ciekawy podcast, polecam wam przesłuchać. I właśnie było tam o tej książce i stwierdziłam, że kurczę, no tak mnie to zainteresowało, że muszę przeczytać. Także tak, to jest mój T B R, powiedzmy, na następny miesiąc. Mm, także zobaczymy, ile mi się uda przeczytać i też e, jak to będzie. Na pewno będę nagrywać vlogi z tego miejsca, w którym będę, więc pewnie będę was update'ować, jeżeli chodzi o te książki. Tak na zakończenie tego vloga Yy, powiem Wam jeszcze tylko tak na szybko, co robię, żeby zachować odporność yy, i takie w ogóle, wiecie, dobre samopoczucie i psychiczne, i fizyczne podczas jesieni, zimy, yy, ale szczególnie tego takiego właśnie przesilenia letnio-jesiennego, kiedy, wiecie, spadają nam po prostu, um, spada nam energia i jakieś takie, wiecie, witalne siły. Więc tak jak mówię, ja zaraz wyjeżdżam, więc trochę mnie to wszystko ominie, mimo to, że już jest jesień na pełnej, bo jest naprawdę zimno i, i w ogóle. E, mam parę takich właśnie sprawdzonych rzeczy i oprócz tego, to co już chyba wcześniej mówiłam, że oczywiście po prostu takie dbanie o siebie, bycie dla siebie dobrym, otaczanie się ciepłem, em, robienie właśnie jakichś fajnych rzeczy, mimo wszystko wychodzenie z domu, bo tak jak siedzenie w domu może być fajne, tak też e, wychodźcie z domu, naprawdę, wychodźcie na spacery. Jak tylko jest słońce, to wystawiajcie buzię do słońca, bo to jest bardzo ważne. Natomiast poza takimi, wiecie, trochę oczywistymi rzeczami, dieta, sen i ruch. Trzy mega basicowe rzeczy, każdy to powtarza, rozumiem, ale to jest naprawdę, naprawdę klucz do wszystkiego. Jeżeli chodzi o sen, możesz super jeść, możesz się ruszać, ale co z tego, skoro nie regeneruje ci się organizm? Jakby to nie ma sensu. Więc minimum, minimum siedem godzin snu, ale ja zawsze i tak celuję osiem w górę, w sensie osiem, osiem i pół to jest dla mnie takie idealne, bo pamiętajcie, że kobiety powinny spać trochę dłużej niż mężczyźni. Oczywiście to jest też bardzo indywidualne, bo pewnie są kobiety, które śpią siedem godzin i się mają świetnie, a są faceci, którzy śpią dziewięć godzin, bo tyle potrzebują. Okej, okej, rozumiem to, super. Mm, ale warto pamiętać, że kobiety ze względu na przykład na chociażby cykl hormonalny, który my mamy, e, potrzebują trochę więcej snu. Oczywiście higiena snu, czyli wiecie, zero światła niebieskiego przed snem, e, najlepiej chłodne, wywietrzone pomieszczenie do spania. To też ważne, żeby mm, zachować tą higienę i żeby ten sen był bardziej jakościowy, bo to nie chodzi tylko o ilość też godzin, które my przysypiamy, tylko też o ich jakość. Numer dwa, czyli dieta. Dieta bogata po prostu w warzywa, owoce, oleje. Ja jestem wegetarianką, nie jem mięsa, więc ja y, tym bardziej staram się właśnie dbać o to białko, o omegi. Mm, I też a propos omeg, to też ja suplementuję omega trzy, wegańskie omega trzy, witaminę D i to jest wszystko, co ja suplementuję, bo jakichś, wiecie, naturalnych olejów czy tak dalej, olej z czarnuszki jest zarąbisty na też okres taki właśnie jesienno-zimowy. Ja cały rok stosuję witaminę D, dwa tysiące jednostek, ale pamiętajcie, żeby zawsze skonsultować się z lekarzem przed suplementacją czegokolwiek. Wiecie, ja i tak jem zdrowo cały rok, ale tym bardziej przykładam do tego wagę właśnie w taki okres, gdzie no jest większa szansa, że mogę się zachorować, więc trzeba zadbać o tą odporność, wiecie, kiszonki, jakieś fermentowane produkty, no to jest taka pożywka dla naszego organizmu, Coś wspaniałego, także bardzo polecam. No i ostatnia rzecz to oczywiście ruch, jak mówiłam przed chwilą, wychodźcie z domu. Lepiej zrobić pięć minut spaceru dziennie niż zero. Pamiętajcie o tym, to nie chodzi o to, żeby robić jakiś dowolony trening, bo inaczej to się nie liczy. Nie, każdy ruch się liczy, grabienie liści w ogrodzie się liczy, wyjście z psem się liczy, wyjście po schodach cztery piętra się liczy, wszystko się liczy. Więc po prostu ruszajcie się, bo organizm potrzebuje ruchu. Jak się nie ruszamy, to nie żyjemy, pamiętajcie o tym. Nic nieoczywistego wam nie powiedziałam, no ale wcale nie obiecałam, że będzie inaczej, także tym akcentem kończę tego vloga. No i widzimy się w kolejnych, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!